Niezwykle uroczyście we wtorek celebrowano trzydziestą piątą rocznicę powstania Ośrodka Pomocy Społecznej w Bogorii. Obchody miały miejsce w Gminnym Ośrodku Kultury. Jubilat otrzymał mnóstwo życzeń, kwiatów i drobnych upominków od władz gminy, zaprzyjaźnionych instytucji, stowarzyszeń.
Przez wszystkie te lata wielki, ogromny wkład dla wszystkich osób potrzebujących, tak to nazwijmy, wiele problemów, wiele spraw, które dotyczyły mieszkańców całej naszej gminy, które te panie akurat, bo dzisiaj mówimy o samych paniach, starały się rozwiązywać, także ogrom ciężkiej pracy, ogrom trudu i z naszej strony jako samorządu i wydaje mi się, że odnośnie, że od wszystkich mieszkańców naprawdę ogromne słowa podziękowania i naprawdę te ciepłe słowa, jak to pan sam zauważył, muszą popłynąć. Dziękujemy za wszystko to, co do tej pory robiły. No i oczywiście prosimy, aby się nie zmieniały, żeby ta praca była dla nich również takim swoistego rodzaju, może ich hobby, może taką radością, która, która gdzieś tam płynie, bo pomoc innym osób, szczególnie tym potrzebującym, jest tutaj bardzo potrzebna.
Podobnie jak burmistrz Adamczyk wysoko ocenił ciężką pracę wykonywaną przez pracownicę jubilata staszowski wicestarosta.
To są ludzie pełni serca w, w takiej pracy, a ze względu na trzydziestopięciolecie tutaj, to ja myślę, że oni są w pełni sił i w najlepszej kondycji życiowej, także są zdolni do, do udzielania tej pomocy tutaj ludziom na terenie gminy Bogoria.
Niewielka grupa, bo tylko piętnastu pracowników O P S w Bogorii niesie wielowymiarową pomoc aż ośmiuset osiemdziesięciu osobom.
Tych zadań obecnie mamy już naprawdę dużo, ale staramy się sprostać. Jest grupa seniorów, która ma potrzeby i którym staramy się sprostać. Grupa osób z niepełnosprawnościami, które też mamy, że tak powiem, na uwadze w naszej działalności. Rodziny, którym, które też wspieramy. No i każda praktycznie osoba, która zgłosi się do ośrodka, jest wspierana, obejmowana wsparciem.
Radość, uśmiech i dobre słowo podopiecznych to dla pracowników ośrodka największa zapłata.
Na co dzień pracujemy z, z ludźmi, którzy mają przeróżne problemy, przeróżne sytuacje życiowe, dla nich bardzo trudne. I my się z tym identyfikujemy. Nieraz ciężko jest um, pracę zawodową oddzielić od życia prywatnego. Największą radością w naszym zawodzie jest miłe słowo od naszego podopiecznego.
Kiedy widzimy, że rzeczywiście nasze starania przynoszą efekty, że ludzie są szczęśliwsi, żyje, żyje im się lepiej. To jest dla nas chyba największą satysfakcją w zawodzie.
W wykonywaniu zadań niekiedy trudnych, a nawet i niebezpiecznych, ośrodek wspierany jest przez funkcjonariuszy policji.
Staramy się rozwiązywać problemy rodzinne, gdzie tak naprawdę najczęściej są one zgłaszane do O P S u czy też do nas, związane tam z przemocą i innymi sytuacjami kryzysowymi mieszkańców. Także jeśli chodzi o współpracę naszą, układa się ona bardzo dobrze, bardzo pozytywnie.
Mundurowi niejednokrotnie zapewniają bezpieczeństwo pracownikom Ośrodka Pomocy Społecznej.
O to chodzi tak naprawdę, żeby ci pracownicy, którzy zajmują się bezpośrednio kontaktem z mieszkańcami, czuli się bezpiecznie. Jadąc na takie interwencje, jadąc do pomocy, nigdy nie wiemy, jak się tacy mieszkańcy mogą zachować. Czy będą agresywni, czy powiedzmy zaakceptują to, co mamy do przekazania, to jak chcemy im pomóc.
Rocznicowe święto uświetnił program artystyczny w wykonaniu przedszkolaków, seniorów i podopiecznych miejscowego ośrodka kultury. Ostatnim akordem oficjalnej części uroczystości był tort oraz odśpiewanie dla jubilata tradycyjnego sto lat. Jerzy Strzyż, S T V Info.